W dniu dzisiejszym, siedemnastego grudnia, otworzyliśmy lodowisko we Władysławowie. Czynne będzie siedem dni w tygodniu w godzinach dziewiąta trzydzieści do dwudziestej pierwszej. Serdecznie zapraszamy zarówno początkujących, jak i, jak i stałych bywalców naszego lodowiska, którzy z nami są już od pięciu sezonów. Lodowisko funkcjonuje w systemie wejść godzinnych z przerwami półgodzinnymi, to są przerwy techniczne na poprawienie tafli. Poprzednie sezony pokazały, że bardzo duże zapotrzebowanie jest na tego typu formę ruchu, formę rozrywki. Dlatego też Centrum Kultury wychodzi naprzeciw tym oczekiwaniom i zaprasza wszystkich, zarówno początkujących, jak i jak już stałych naszych bywalców do korzystania z naszej tafli. Na miejscu funkcjonuje wypożyczalnia łyżew. Wypożyczenie łyżew na godzinę kosztuje dziesięć złotych. Podobnie jak jednorazowy wstęp. Stałych bywalców zachęcamy do nabywania karnetów w cenie siedemdziesiąt złotych za dziesięć wejść.